Dobrze jest tak chwilę przysiąść ku końcowi wieczora danego dnia, tak sobie posłuchać, uczynić refleksję. Czas rekolekcji właśnie jest po to, żeby dać sobie pozwolić czas na słuchanie, na modlitwę, na osobiste rozważanie Słowa Bożego. Pragniemy tego Słowa, bo jesteśmy dziećmi Bożymi. Przez Słowo wiele się uczymy, wiele od Ciebie wymagamy, bo chcemy na tyle, ile możemy wypełnić w 100% to Słowo skierowane do nas przez Pana Boga. W tym dzisiejszym zasłuchaniu tej refleksji wielkopostnej staje pośród nas niezwykła postać. Święty Józef, oblubieniec Najświętszej Maryi Panny. Niewiele o nim przeczytamy w Piśmie Świętym. Nawet nie przeczytamy żadnego słowa przez niego wypowiedzianego. Ale jest to niewątpliwie bardzo ważna postać, odgrywająca ogromną rolę w historii zbawienia. I w Wielkim Poście Kościół pozwala nam na to, aby właśnie tej zadumie, zamyśleniu popatrzeć na świętego Józefa, na jego pokorę, posłuszeństwo, odwagę, szacunek. Święty Józef został wybrany przez Boga do niezwykłej misji. Bóg powierzył mu opiekę nad swoim synem, którego posłał na świat. I tutaj zaczyna się ta niezwykła historia Józefa, do rozważania której zaprasza nas właśnie dzisiejsze słowo. Ale najpierw, drodzy bracia i siostry, potrzebujemy jednak zobaczyć, że Józef był człowiekiem mającym swoje słabości i ograniczenia. Dopiero przez ten pryzmat możemy zrozumieć wielkość misji, do której powołał go Pan Bóg. Dlatego historia Józefa, choć niezwykła, pełna jest zmagań, trudności, także cierpienia.
Gdy weźmiemy żywoty świętych, to również spotkamy się z różnymi historiami konkretnego świętego i zobaczymy, że ta droga nie była usłana różami. Różne doświadczenia, różne potyczki, upadki, ale konsekwentnie idąc, powstając z upadku, Pan Bóg wybiera do godności świętych, wybiera ludzi prostych, ludzi mniej zamożnych. Jak powie nam Pismo Święte, że Pan Bóg wybiera to, co głupie w oczach świata. Wybiera na swoje sługi. Wybiera do tego, aby obdarzyć godnością świętego. My również jesteśmy, drodzy bracia i siostry, do tego zaproszeni, bo Pan Bóg do każdego z nas kieruje słowo na kartach Pisma Świętego. Bądźcie świętymi, bo ja jestem święty. Bądźcie świętymi. Może nieraz słysząc to słowo, to zaproszenie, rodzi się lęk, niepokój albo odrzucenie. Ja święty? To niemożliwe. Ale jesteśmy, drodzy bracia i siostry, zaproszeni do tej świętości, by ją zdobywać właśnie w tych konkretnych sytuacjach, trudnościach, z jakimi zmaga się współczesny człowiek, tak jak zmagał się Józef, odnajdując właśnie te właściwe elementy historii, którą także Pan Bóg z nami robi. Powołanie Józefa jako męża Maryi i ziemskiego opiekuna Jezusa nie było sprawą przypadku czy ludzkiej tylko decyzji. To nie człowiek wybrał, to nie Józef zgłosił się, że ja mogę być opiekunem, a Matka Boża, ja będę matką Jezusa. To nam czasami się wydaje, że sami kształtujemy własną historię, że pewne decyzje pochodzą tylko od nas, że my mamy władzę decydować. Ktoś kiedyś zapytał, w jaki sposób możesz rozśmieszyć Pana Boga? Przedstaw Mu swoje plany. Codziennie w modlitwie Ojcze Nasz modlimy się tymi słowami. Bądź wola Twoja na ziemi i na niebie. Wypowiadamy te słowa. Czy do końca jesteśmy świadomi, o co prosimy? Pan Jezus w modlitwie w Ogrójcu również miał chwilę zwątpienia, wątpliwości, lęku, ale też zaufał. Ojcze, nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie.
Drodzy bracia i siostry, każdy z nas ma powołanie dane przez Pana Boga. Każdy z nas ma swoją konkretną historię, którą Bóg przewidział dawno przed naszym narodzeniem, jeszcze przed wiekami. Psalmista powie: Ty, Panie, wiesz o mnie wszystko. Ty wiesz, kiedy wstaję, kiedy siedzę, kiedy za chwilę wypowiem słowo. Ty wiesz o mnie wszystko. Prorok Jeremiasz powie w słowach: Ty, Panie, mnie ukształtowałeś już w łonie matki. Ty już mnie w łonie matki przeznaczyłeś do wypełnienia Twojej woli. Pan Bóg wobec każdego z nas, drodzy bracia i siostry, ma zamysł miłości. Nie jesteśmy tego świadomi, ale zaproszeniem dla nas jest właśnie ten Boży zamysł, aby rozeznać, co znaczy dać się Panu Bogu prowadzić i stopniowo odkrywać Jego wolę. Tego właśnie możemy się dzisiaj nauczyć, patrząc na historię Józefa. Józef pochodził z rodu Dawida, któremu Bóg przed wiekami dał taką obietnicę. Słyszeliśmy to w pierwszym czytaniu. Kiedy wypełnią się Twoje dni i spoczniesz obok swych przodków, wtedy wzbudzę po Tobie potomka Twojego, który wyjdzie z Twoich wnętrzności i utwierdzę jego królestwo. Te słowa były zapowiedzią narodzenia Jezusa, który miał wejść w konkretną historię ludu pochodzącego od Abrahama, którego kolejnym potomkiem był Dawid, a potem także Józef. To uświadamia nam, drodzy bracia i siostry, jak Pan Bóg patrzy na historię ludzkości. Józef był człowiekiem znającym Pisma, mającym żywą relację do Boga. Dlatego szedł za głosem serca, które wskazywało mu drogi Boże, choć nie zawsze był tego do końca świadomy. Kościół na dzisiejszy dzień uroczystości świętego Józefa daje nam dwie Ewangelie. Pierwszą słyszeliśmy przed chwilą. Właśnie ona pokazuje moment, kiedy zaczyna się wypełniać zapowiedziane przed wiekami wydarzenie, kiedy Pan Bóg wkracza w życie dwojga młodych ludzi, Maryi i Józefa, powierzając im swego Syna.
Na pewno Maryja i Józef mieli inne plany. Jest taka pieśń do Bożego Miłosierdzia. Nasze plany i nadzieje coś niweczy raz po raz. Tylko Boże Miłosierdzie nigdy nie zawodzi nas. Maryja i Józef przyjęli Słowo, które stało się ciałem. Józef przeżywał ogromne zmagania i wątpliwości i trudno miał decyzję do podjęcia. W końcu interweniuje sam Pan Bóg. Posyła anioła. I tutaj w tym momencie poznajemy Józefa jako człowieka prawego, sprawiedliwego, który znalazłszy się w bardzo trudnym położeniu, wątpliwości bardzo dużo, jednak nie przestaje ufać Bogu, ale mężnie podejmuje trudne decyzje. To też widzimy w nim jakby to dziedzictwo wiary Abrahama, który wbrew nadziei uwierzył nadziei. Bóg tak samo jak w historii Abrahama interweniuje w historii Józefa jakby w ostatnim momencie i odwraca bieg wydarzeń, pokazując nowe znaczenie. Nie bój się, Józefie, wziąć małżonki do siebie. Nie bój się. Te słowa, które usłyszał Józef, były gwarancją pełnego posłuszeństwa i wypełnienia woli Pana Boga. Nie oddala więc Maryi, co najpierw wydawało się jedynym rozwiązaniem, ale zawierza Panu Bogu i w pokorze, szacunku, miłości do Maryi, miłości do Stwórcy oczekuje wypełnienia obietnicy. I właśnie w tej postawie Józefa widzimy znowu wiarę Abrahama, który jest ojcem wiary, który nie okazał wahania ani niedowierzania co do obietnicy Bożej, ale wypełnił ją w wierze. Józef jako oblubieniec Maryi i opiekun Jezusa ukazuje nam, drodzy bracia i siostry, trudną drogę powołania każdego mężczyzny, na którego barkach spoczywa ogromna odpowiedzialność za tych, których powierza mu Pan.
Cieszę się tutaj obecnością wielu mężczyzn, którzy zapragnęli w ten sposób poprzez świętego Józefa zawierzyć swoje powołanie bycia mężczyzną, bycia ojcem. A dzisiaj tak wielu mężczyzn udających, że są bardzo męscy, gdy przychodzi wziąć konkretną decyzję, odpowiedzialność, ucieka. Chociażby wtedy, kiedy ojciec dowiaduje się o chorobie dziecka poczętego i urodzi się chore. Ucieka, zostawia. Trudne to jest, ale jest taka rzeczywistość. I potrzeba nam, drodzy bracia i siostry, polecać Panu Bogu takich mężczyzn, takich ojców o roztropność w działaniu, o odpowiedzialność w podejmowaniu decyzji, o szacunek do kobiety. Tak jak Józef, który wyraził do końca szacunek do Maryi. Dla niego też nie było łatwe przyjąć tą wiadomość, że ona jest brzemienna. Chciał ją oddalić. Ale jednak po interwencji Pana Boga on przyjmuje tą decyzję, przyjmuje Maryję i staje się opiekunem Maryi, opiekunem Jezusa. Nie wiemy, ile Józef żył, ale na pewno cieszył się obecnością Jezusa. Na pewno nauczył go wiele zawodu jako cieśla. Widać chociażby takie przesłanie, taka scena w filmie Pasji Mela Gibsona, gdzie Pan Jezus zrobił stół i krzesło dla Matki Bożej. Czyli był stolarzem, przejął pałeczkę po Józefie. Tak mogło być. Drugi fragment Ewangelii, który pokazuje nam postawę świętego Józefa, też jest taki niespokojny, taki trudny. Idą do Jeruzalem na święto Paschy razem z Maryją, z 12-letnim Jezusem. Po skończonych uroczystościach wracają i przekonują się, że nie ma Jezusa powracającego wśród pielgrzymów.
Niepokój, różne myśli. Myślę, że też i kiedy my doświadczamy takich sytuacji, kiedy coś zgubiliśmy albo kogoś odrzuciliśmy, to takie myśli przychodzą, co teraz zrobić? Jaką postawę przyjąć? Józef i Maryja nie wahają się, od razu podejmują decyzję, powracają do Jerozolimy, aby tam szukać Jezusa. Ewangelista Łukasz mówi, że w trzecim dniu dopiero go znaleźli. Ale znaleźli go w miejscu w świątyni, gdzie przysłuchiwał się nauczycielom, gdzie zadawał pytania, a także sam udzielał odpowiedzi. Synu, czemuś nam to uczynił? Ja i ojciec szukaliśmy Ciebie. Wyrzut matki, ojca, opiekuna. Normalne zachowanie, normalna reakcja. Jezus odpowiada im, że czemuście mnie szukali? Tu jest moje miejsce. Nie do końca zrozumieli tych słów, dopiero później te słowa uświadomiły im, jaką misję ma do spełnienia ich Syn Jezus Chrystus. Na tym też właśnie polega działanie Słowa Bożego, że nie od razu rozumiemy. Dopiero po jakimś czasie przychodzi to światło rozumienia danej sytuacji, danego słowa. Drodzy bracia i siostry, warto więc wzywać orędownictwa świętego Józefa w podejmowaniu trudnych życiowych decyzji, w rozeznawaniu woli Boga, w sytuacjach codziennego życia. Warto prosić Go o pomoc w dojrzewaniu do odpowiedzialności za życie swoje i innych, o męstwo i odwagę w przeciwnościach. Warto wołać o to, by uczył nas budowania dobrych relacji rodzinnych, by uczył nas modlitwy i zawierzenia się Panu Bogu. Może Jego osoba będzie podpowiedzią dla współczesnych mężczyzn, że nie należy obawiać się bycia ojcem. Za powołaniem mężczyzny jest zatroszczyć się o swoją kobietę, zwłaszcza wtedy, kiedy jest w stanie błogosławionym. Że nie wolno nakłaniać kobiety do zabójstwa dziecka. Że rodzinie potrzebna jest troska i obecność ojca. Może więc lepiej zrezygnować z długoletniej pracy daleko od żony i dzieci.
Kiedy w życiu duchowym mężczyzna zgubi Chrystusa, święty Józef podpowie, że warto go szukać z Maryją. Tak jak on to uczynił. Dał nam przykład. Szukał Jezusa z Maryją. W tym miejscu, w tym sanktuarium Matki Bożej Matembleskiej możemy również znaleźć Jezusa. Przychodząc tutaj na spotkanie, na Eucharystię, na niedzielną mszę świętą, możemy Go spotkać i odnaleźć w konfesjonale, w sakramencie pokuty. Maryja w La Salette, która objawiła się dzieciom poprzez łzy wylane na Kalwarii, prosi o łaskę nawrócenia, o powrót do Boga, do tej najważniejszej wartości, jaką człowiek otrzymał od Pana Boga. Warto więc, drodzy bracia i siostry, w tym klimacie wieczoru, w klimacie wielkopostnych rekolekcji odpowiedzieć sobie na jedno pytanie. Czym mogę naśladować świętego Józefa? Czym mogę go naśladować? Jeżeli masz odpowiedź, to czyń i działaj. Amen.